Halo, halo, dzień dobry. Tak jak mówiłem, nagrywam test sprawnościowy Toyotki, bo udało mi się zarobić. Popatrzcie, jaka ładna. Miała być fioletowa, wyszła troszkę niebieska. Uj, przyparkowałem troszkę. <clears throat> Jest to bardzo ładnie zrobiony model. Popatrzcie na ten interior. Jejku. Yy, nie jestem pewien, ile ma biegów. Sześć. No dobra. No to ruszamy. <clears throat> Cóż ja rzec mogę? Mówili, że zlot bar pod dzikiem. To auto ma V maxa chyba sto osiemdziesiąt, więc nie jest to król prędkości. W sumie za niewiele drożej mógłbym kupić zdecydowanie szybsze Audi czy Mercedesa. Ale <coughs> chciałem kupić nowe auto, żeby zrobić teścik, nie? No bo jednak fajnie jest zrobić taki teścik. Ja muszę włączyć sobie radar detektor i nastawię tak, żeby mnie było widać tu. Dobra. E, opcje wykrywacza radarów i dobra. Jedziemy. Fajnie się zrywa. Hamuje też mega fajnie. Ten Polonez średnio hamował. Dobra. I wcale nie sprzedałem Opla Corsy, Zafiry i Smarta, żeby móc kupić to auto, bo mi się nie chciało zarabiać, bo pokazali, że zlot jest. Nie no, w ogóle. Nie, to nie jest zlot z adminami czy coś, tylko gracze sobie zorganizowali. Ma dość mały bak, ale módlmy się, żeby miało małe spalanie to autko. Jednak hybryda. Poza tym <clears throat> nowe auto, więc nie powinno jakoś dużo spalać. Zatem nie jakieś strasznie szybkie, więc no. Ale zobaczymy. Sorry, że ja tak się nie staram podczas tej jazdy. Ale tu nie chodzi o staranie. O chłopie.
Kurwa. Kurde. Jak to odtegować? O, działa. Yy, poczekajcie, no to ja się przetopię na Darłowo, no bo... <coughs> Jeju, przepraszam was za mój stan zdrowotny. No ale jednak z Darłowa bliżej do Ruska niż ze Sławna, no. Nie chce mi się tak daleko jechać. No i to tu. Mm, kolor fioletowy, tylko teraz, żeby wyszedł fioletowy, a nie niebieski. O, taki może. Dobra. Brzmi strasznie przyjemnie. Oj, chłopie. Ale żebym pojechał? Świetnie. To się skille driverskie nazywają. Czekajcie, ja sobie tutaj chcę stanąć, by sprawdzić, czy można kraść auto. Albo może nie. Pojadę na zlot. <clears throat> I tam będzie dużo ludziów, więc tam co zobaczę. Nie? To będzie dobry pomysł. Ej, ale na razie to to autko mi się mega podoba. Przez kilka ostatnich...
Wow. Sorry za tą ciszę. <clears throat> Ale wczułem się w zlot i dałem wam zobaczyć, jak to autko jedzie. A jedzie bardzo fajnie. Mega mi się podoba. Na razie ulubione autko.
No, w sumie to będzie na tyle z tego filmu. Nie mam tu co za bardzo już mówić, robić. Mogę wam jedynie Freddy'ego Fazbeara pokazać i spróbować osiągnąć maksymalną prędkość. Poczekajcie. Tu trzeba w las się zagłębić. Może ktoś to zna. Może nie. Są takie dziury. I Freddy Fazbear. Dobra. Jakby były te części, gdzie ja nic nie mówię. Pamiętajcie, skipujcie nagranie. Ja się tak zamyślam, nie? Chyba że chcecie oglądać taką wolną jazdę, to nie ma problemu. Ale nie ma wtedy nic ciekawego za bardzo, jak jest cisza. Więc no. Ale dobra, spróbuję jeszcze osiągnąć V-Maxa i się z wami pożegnam. I tu hamulce ma naprawdę dobre. Dobra, jadyma na grzyby. <clears throat> Dobra. Dobra. Stówka. Trochę mu zamieliłem, bo się zagapiłem na czat. Dobra. Może uda się te sto osiemdziesiąt wyciągnąć. Dobra. Dobra. sto sześćdziesiąt. Osiągnę bez problemu. Te sto osiemdziesiąt jednak. No mogliby dać większy V max. Bo to to bez problemu. Ło! Chłopie!
Dojadę w takie jedno miejsce i zakończę. <clears throat> Takie miejsce, w którym wypada, żeby parkować takie dość, no, drogie auto. No nie oszukujmy się, jest to drogie auto, bo jest to nowe auto. No nie jest to tani samochód. Więc dobra, teraz do oporu i jadę zakończyć film pod pewien dom, w któ- pod którym pasuje, żeby parkować takie auto. Co tu się odpierdziela? Ej, ja mam serio pytanie, co tu się odpierdziela? Jak nie od... No nie powiem co, no bo nie mogę. Jednak to YouTube. Posyłam sygnał oczywiście. Jakby to tak realistycznie zrobić. Dobra. Jadę po rowie. Nie ma innego wyjścia z tej sytuacji. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. Ej, najpierw ja robię losowe, ciche momenty w filmie. Nieświadomie czasami nawet, podświadomie. A potem się dziwię, że mam tak mało wyświetleń, nie? To jest śmieszne. To jest naprawdę śmieszne. Ale dobra, ja chyba zacznę wrzucać shorty, żeby rozpopularyzować ten kanał. Zobaczycie, jeszcze się będziecie ze mnie... Teraz się będziecie ze mnie śmiali, jaki dzieciak nagrywa. Jeszcze zobaczycie, będę sławny. Będę, będę miał sto tysięcy co najmniej. Ej, ale naprawdę to auto wygląda świetnie. Mógłbym skończyć pod barem, ale chcę dojechać do tego domu.
No i teraz można tak dostojnie jechać na szóstym biegu. No i taką prędkością. Powiem wam, przyjemnie się jedzie. Oczywiście całą szerokością. Jakim cudem ja przez bota przeniknąłem? Ja rozumiem, że ja mam lagi. Tira nie dotknąłem, koło mi się wykrzy-, ble, wykrzywiło. Yy, przez bota normalnie przeniknąłem. Dobra, jednak nie jadę do tamtego domu, bo po pierwsze to mi się nie chce, a po drugie tu mogę dokładnie zwiedzić tą nową ekspansję dla tirów. Prawdopodobnie w ogóle tak jak było z Iveco, że tutaj dodali bota Iveco i po jakimś czasie dodali samochód, może tak być z Toyotą G R Yaris. Że dodadzą albo G R Yarisa, albo po prostu zwykłego Yarisa. Mm, jedno i drugie by się klasyfikowało do Sports and Modern Cars. Mhm. Chciałem w takim domku w Sławnie, w takiej willi się zatrzymać, ale nie chce mi się jechać. Poza tym nikt by tego już nie oglądał. Bo już tu trochę przedłużam jednak ten film. Dobra, może tu wyjadę? Dobra. Powiedzmy. Fajny by był Game Pass do tej gry, zmiana e, koloru. Boże, nie koloru, tylko numeru rejestracyjnego, nie? I by było, że nie można ustawić dwóch takich samych tablic na jednym serwerze. To by było fajne. Niebiesko nagle się zrobiła z fioletowej. Była ewidentnie fioletowa. Hu, jak na krawędzi. <clears throat> Bym jeszcze na tory spadł. Dobra. Stanę sobie tutaj. To bardziej jakimś furgonem także. No ale co ja poradzę już. Jest tak, to będzie tak. Dobra. No to widzowie. Mhm. I ten sprinter jest jakiś krótki. Dobra, nieważne. Yy, kończę ten filmik. Widzimy się jutro. Dobra. Pa!